Cześć! Chciałem się odnieść do tego, co się dzieje obecnie na terenie Ukrainy oraz do tego, co trafia do mediów, a z mediów do nas, do ludzi, o tym, co się dzieje na Ukrainie. Myślę, że nie, nie podlega kwestionowaniu, że to, co się dzieje na Ukrainie, jest potworne, że jest kompletnie niepotrzebne, że Rosja zamiast się pokusić o inny sposób rozwiąza- rozwiązania jakiegokolwiek problemu by nie miała z Ukrainą czy z Zachodem, to odniosła się do najprostszego rozwiązania, czyli do agresji. Tak robią tchórze i ludzie, którzy się boją, którzy są pod ścianą. Tak zrobiła Rosja, tak zrobił Putin. I prędzej czy później um, ta decyzja będzie oznaczała dla niego jego upadek. To nie jest kwestia, czy to się stanie, tylko kiedy to się stanie. Natomiast w związku z tym, co się dzieje na Ukrainie, w mediach do mediów trafiają różne informacje i te informacje budzą w nas emocje. Jest to naturalne, ponieważ i zwłaszcza dlatego, że Polska leży tak blisko kraju, który został tak brutalnie zaatakowany. Więc naturalne jest, że Polacy się obawiają o siebie. Natomiast nienaturalne jest, chociaż dla normalnego człowieka nie jest to naturalne, natomiast dla mediów jest to naturalne, że rozdmuchują to jak się da. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że na, w ostatnich dniach, mianowicie dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lutego, podczas wieczornych faktów T V N, ich korespondent z Moskwy poinformował, że w związku z coraz surowszymi sankcjami i oporem Unii Europejskiej i Zachodu wobec Putina, Rosja, Putin rozważa atak atomowy. I tyle. Tak wrzucono to. I teraz chciałem Was troszkę uspokoić. Po pierwsze, uważam, że jest to nieprawdziwe. Dlaczego? Bo gdyby to było prawdziwe, to prawdopodobnie nie tylko media, ale ktoś z rządu, Sejmu, Senatu by wygłosił orędzie, w którym właśnie informuje o tym. Nie padłoby to z jakichś tam mediów, tylko padłoby to prosto z rządu. Gdyby o tym powiedział, że jest takie ryzyko, powiedziałby również, jak się zachować wobec takiego ryzyka i podczas takiego ataku. Nic takiego nie padło.
Więc śmiem twierdzić, że jest to um, nieprawdziwa informacja. Po drugie, należy zdać sobie sprawę, że Rosja od dziesięcioleci ma dostęp do broni atomowej. Przez tyle lat jej nie użyła, więc ryzyko użycia przez Rosję broni atomowej istniało od dziesiątek lat. Na przykład całe moje życie. I dłużej. Natomiast nic się nie stało. Żyliśmy, byliśmy radośni, szczęśliwi, mieliśmy fantastyczne dni, nic się nie stało. A teraz, dlaczego taka informacja, tak poważna informacja pojawiła się w mediach? Warto sobie zdać sprawę, że nigdzie indziej, ale właśnie na wojnie najwięcej się traci pieniędzy, ale i najwięcej się zarabia pieniędzy. Nic tak nie przynosi pieniędzy i na niczym się tak nie zarabia, jak na ludzkim nieszczęściu i strachu. I media niestety to wykorzystują. Media wiedzą, że kolejna taka wojna, zwłaszcza tak blisko Polski, może prędko nie nastąpić. I mam nadzieję, że nie nastąpi. Więc wykorzystują to, żeby sobie podkręcić oglądalność. To nie znaczy, że to, co się dzieje na Ukrainie i jaka krzywda, jak brutalnie jest wyrządzana Ukraińcom, to nie jest prawdziwe i nie zasługuje na powagę, bo jest to potworne. Natomiast media niestety to wykorzystują. I jedną rzeczą jest informowanie o tym, że jakaś rakieta spadła na budynek, zniszczyła i pokazanie tego budynku. Ale zupełnie inną rzeczą jest powiedzenie czegoś i w ogóle nie poparcie tego niczym, żadnymi dalszymi słowami, żadnymi dowodami. I media to mówią, żeby sobie podkręcić oglądalność. Natomiast zapędzili się troszkę, są tak chciwi na tą oglądalność, że pokusili się o nastraszenie ludzi jeszcze bardziej. Powiedzenie, a powiemy o bombie atomowej, bo Rosja ma pociski atomowe, to dorzucimy to, to tym bardziej ludzie się nie odkleją od telewizorów i nie wyłączą stacji radiowych. Będziemy mieli jeszcze większą oglądalność. Jest to równie haniebna e, informacja i zachowanie. Jest to równoznaczne, jakby ktoś e, krzyknął bomba! Tu jest bomba, uwaga, bomba! I by się później okazało, że nie ma tej bomby. Co się z takim człowiekiem stanie? Stanie przed sądem i grozi mu kara i więzienie.
Media się nie zastanowiły nad tym i zapędziły się trochę. I teraz apel do mediów. Moi drodzy, proszę uważajcie, znaczy uważajcie, zastanawiajcie się nad tym, co mówicie, nad tym, co przekazujecie. I informacja, zanim przejdę, wrócę do tego apelu, zanim, <clears throat> zanim do niego wrócę, to apel do Was, moi drodzy rodacy. Uważnie weryfikujcie wszystkie informacje, które do Was trafiają, czy z mediów społecznościowych, czy z telewizji, czy z radia. A teraz wracam do apelu do mediów, zwłaszcza mediów głównego nurtu i szczególnie do telewizji. Proszę, zastanawiajcie się, o czym informujecie i w jakiej formie informujecie. Czy macie na to poparcie? Zastanówcie się, że gdyby, co by się stało, gdyby się okazało, że ktoś popełnił samobójstwo na waszą informację o tym, że Putin planuje atak atomowy. Czy to jest okej? Nie odpowiadajcie, to jest pytanie retoryczne. To tak jakby wy byście kogoś zabili. Musicie zdawać sobie sprawę, że to może wywołać potworną panikę. Nie macie prawa do tego. Tyle i teraz apel do T V N, ponieważ ta informacja padła na antenie T V N. Tyle osób walczyło o was podczas całej sprawy Lex T V N, broniło was. Ja również was popierałem i chciałem, żebyście przetrwali, żebyście byli niezależnymi mediami, niezależnymi od skorumpowanych i chciwych polityków. Obrzydliwie chciwych. A teraz wy się tak zachowujecie lekkomyślnie. Dostaliście, przywrócono wam ogromną władzę. Władzę przekazywania informacji. A informacją można kontrolować ludzi, doskonale o tym wiecie. Używajcie tego roztropnie. W przeciwnym razie niczym się nie różnicie od Putina. Niczym. Nie macie do tego prawa. Macie obowiązek cedzić każde słowo. Zwłaszcza w tych czasach. Oglądając wiadomości, weryfikujcie wszystko, co do was trafia i zastanówcie się na zdrowy rozsądek. Czy gdyby prezydent Ukrainy, który dla mnie jest wzorem i pokazał swoje prawdziwe, wspaniałe przywództwo w obliczu tego, co się dzieje i daje mi to do zrozumienia, że jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu, w niefortunnym czasie, ale w odpowiednim czasie.
Nie rozumiem ukraińskiego i nawet jak uda mi się go usłyszeć poprzez e, osobę, która tłumaczy ten ukraiński, kiedy on mówi po ukraińsku, to i tak nie rozumiem. Więc nie skupiam się na tym, skupiam się na tym, co mogę zrozumieć, zrozumieć i co wy również możecie zrozumieć bez względu na to, w jakim języku mówicie. Mianowicie chodzi o język ciała. Spójrzcie na to, jak się zachowuje prezydent Ukrainy. Jest pozbierany i opanowany. Gdy, czy gdyby on pozwolił sobie na zbyt duże emocje, na roztrzepanie, na roztrzęsienie, ja myślę, że Ukraina już by dawno padła, już by dawno legła. To dzięki temu, że on jest pozbierany i opanowany, tak dzielnie Ukraińcy stawiają opór. Są tak odważni. Chcą wracać do swojego kraju i bronić. Pomimo tego, że jest ogromne ryzyko, że zginą. To właśnie dzięki niemu. I teraz informacja dla tych, którzy chcą pomagać tutaj w Polsce. Czy uważacie, że jeżeli będziecie, pozwolicie sobie na panikę, na strach, czy będziecie mogli komukolwiek pomóc, skoro sami będziecie potrzebowali pomocy? Ukraińcy teraz, który, którzy przyjeżdżają do nas, uciekają przed horrorem wojny, uciekają do Polski, bo liczą, że w Polsce jest bezpieczeństwo. W, Pols- w Polsce jest opanowanie. Jeżeli zobaczą roztrzęsionych, roztrzepanych, spanikowanych Polaków, czym to się różni od Ukrainy, z której właśnie uciekli? Więc nawet jeśli nie możemy w inny sposób pomóc Ukraińcom, pierwszy sposób, w jaki możemy im pomóc, to wziąć przykład z ukraińskiego prezydenta. Być opanowanymi, pozbieranymi, nie do końca wierzyć, przynajmniej weryfikować wszystko, co do nas trafia z mediów, szczególnie tych głównego nurtu. Zaoferować Ukraińcom możemy spokój, opanowanie. To jest równe bezpieczeństwu i tego właśnie szukają, tego pragną. To jest najlepsze, co możemy im w obecnych czasach zaoferować. I ostatni aspekt pomocy Ukraińcom. Przez ostatni weekend ym, gotowało się we mnie, krew się we mnie gotowała na to, co się dzieje tam w Ukrainie. No i myślałem, jak, jak też być może ja mogę pomóc. No i nie ukrywam, chciałem się poczuć bohaterem.
I myślałem, że dobra, jadę w ciemno na granicę, może kogoś przywiozę, tak, a może zawiozę jakiś prowiant. A później zacząłem się zastanawiać, zacząłem czytać na różnych forach i czytać wpisy ludzi, którzy byli na tej granicy i dotarło do mnie, że po pierwsze na tych wpisach ludzie relacjonowali, i też dzwoniłem do osoby, która tam była, ludzie relacjonowali, że po pierwsze są to ogromne kolejki, natomiast jeszcze większe kolejki są w, po stronie ukraińskiej i tam jest potrzebna największa pomoc, a nie w Polsce. W Polsce ten ruch jest bardzo wolny, ponieważ kolejki są większe w Ukrainie, nie w Polsce. Dwie informacje, które wyczytałem, to to, że jest to całkiem naturalne. Przyjeżdżają do nas, do Polski i do innych krajów matki z dziećmi, ponieważ mężczyźni zostali walczyć. Wielu mężczyzn zostało walczyć w Ukrainie. Albo tam wraca. I ci ludzie już są, czytałem w wielu, w wielu wpisach w mediach społecznościowych, że ci ludzie są już wystraszeni, co jest naturalne, są wystraszeni, spłoszeni, sparaliżowani, zszokowani tym, co się dzieje. Więc bardzo trudno jest im zaufać, że, że jakiś na przykład obcy facet, który im oferuje podwiezienie, będzie faktycznie chciał im pomóc. Po drugie, pomyślałem, ok, skoro tak nie mogę zrobić, albo jeżeli pojadę tam na granicę, to na przykład, nie wiem, skończy mi się paliwo i pojadę na stację kupić paliwo, a później tego paliwa zabraknie na tej stacji, a to paliwo byłoby na przykład bardziej przydatne do jakiemuś autokarowi, albo karetce, albo straży pożarnej, to, to jest bez sensu. Więc pomyślałem, ok, jak inaczej mogę sposób, w jaki inny sposób mogę pomóc. Mogę na przykład, myślałem, że pomóc w jakimś ośrodku pomocy albo w jakimś hotelu, który przyjmuje Ukraińców. Ale podzwoniłem po kilku miejscach, po dwóch, trzech miejscach. Jednym z nich była jakaś tam diecezja chrześcijańsko-katolicka czy inna. I tylko słyszałem, nie, nie potrzebuję, mówiłem, że jestem z Warszawy. I mówiłem, nie, słyszałem tylko, nie, to nie, to nie, nie potrzebujemy pomocy, radzimy sobie tutaj. Nikt tej mojej heroicznej pomocy, tego mojego bohaterstwa tam nie potrzebuje. Pomoc największa jest potrzebna po stronie Ukrainy. I tam uważam, należy ją nieść. Natomiast trzeba się zastanowić, czy chcemy tam jechać. Jeżeli tam pojedziemy, to utkniemy w długim korku, a poza tym też ryzykujemy nasze życie. Jeśli mamy tu rodzinę, uważam, że nie jest to dobry pomysł tam jechać. Chyba że jesteśmy sami, nie mamy żadnej rodziny, może wtedy. Jest duży chaos. Też na pewno zauważyliście że te dary, które zostały wysłane, one leżą po stronie polskiej. Leżą i marnieją. Nikt tego nie odbiera. Pomoc jest potrzebna, ale musi być przemyślana, celna, a nie chaotyczna. Tak jak chaotycznie ludzie piszą na przykład na Facebooku, e, słuchajcie, jadę w ciemno, e, kto chce mi dać dary albo kto chce się ze mną zabrać. To jest bez sensu jechać w ciemno. A poza tym pojechanie na samą granicę polską, zostanie po stronie polskiej, to jest żaden heroizm. Bo tam, owszem, jest dużo ludzi, ale nie tyle po, co stronie, po, co po stronie ukraińskiej. Tam najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jest najwięcej Ukraińców, którzy chcą się wydostać z tego kraju, z tego horroru. I tam jest potrzebna największa pomoc. Ponadto zadzwoniłem, napisałem jeszcze maila zarówno do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz do Polskiej Akcji Humanitarnej, zapytać się, czy mogę na przykład pomóc jako wolontariusz, bo powiedziałem, że mogę pracować noc i mogę pracować całą noc, nie wiem, przy segregowaniu jakichś darów. I z obydwu organizacji dostałem informację, że nie, taka pomoc nie jest potrzebna. Co jest potrzebne? Są potrzebni profesjonalni wolontariusze, profesjonalna pomoc, taka, która nie będzie tylko generowała jeszcze większej paniki, chaosu i zamętu, oraz są potrzebne pieniądze. Więc wszystkim, którzy myślą, że pojadą sobie w ciemno na granicę, doradzam, żeby to przemyśleć dwu, trzykrotnie. Zwłaszcza jeśli sami macie rodzinę. Jesteście potrzebni własnej rodzinie, jesteście potrzebni, wasz spokój jest potrzebny waszej rodzinie i wasz spokój jest potrzebny tym uchodźcom, którzy do nas dotrą, którzy dotrą w głąb Polski. Jeśli oni zobaczą, że jako naród jesteśmy spanikowani, wystraszeni, no to jeszcze, jeszcze bardziej się załamią. Nie tego im potrzeba. Potrzeba im spokoju, ciepła, bezpieczeństwa, życzliwości i zrozumienia, a nie roztrzęsienia się. Pomagajcie, ale z głową, pomagajcie, ale spokojnie. Wiedzcie, że gdy miało się, gdyby miało się, moim zdaniem, stać coś dużo bardziej potwornego, już by się to stało, albo byłaby o tym informacja. A to się nie stanie, nie ma, nie ma o tym informacji, ponieważ nie ma takiego ryzyka. Nie ma takiego ryzyka, ponieważ Rosja też wie, że to się by równało dla niej z ogromnym ryzykiem. Równałoby się, to by znaczyło dla Rosji potworne, surowe i stanowcze Stanowczą odpowiedź, stanowczy odwet. To byłby koniec Putina. I to natychmiastowy. To już jest koniec Putina w momencie, kiedy zaczął tą, tą wojnę. To jest tylko kwestia czasu, kiedy on będzie skończony. Nie czy, ale kiedy. Natomiast gdyby użył broni atomowej, również wobec niego zostałaby użyta prawdopodobnie równie sroga broń i natychmiast byłby jego koniec. A on tego końca nie chce. Dlaczego? Bo jest tchórzem. Jest odważny, żeby wysyłać dwudziesto-trzydziestolatków na wojnę, którzy jeszcze mało wiedzą o życiu, albo myślą, że jadą na ćwiczenia, albo ratować naród ukraiński. W tym to jest odważny, tak, w tym to jest mocny. Ale nie żeby ryzykować własnym życiem. I nie zrobi tego, bo jest tchórzem. Pamiętajcie, pomagajcie, ale z głową, pomagajcie, ale spokojnie. Pomagajcie najpierw sobie, najpierw własnej rodzinie, a dopiero później myślcie, jak jesteście w stanie już zapewnić spokój, opiekę, ciepło własnej rodzinie i bezpieczeństwo własnej rodzinie. Dopiero wtedy myślcie, jak pomóc innym. Nic na łapo capu. W ciemno to można, nie wiem, zapiąć suwak w kurtce. Ale nie pomóc ludziom, którzy uciekają przed terrorem, którzy już są wystraszeni. Chwała Ukrainie i chwała wszystkim, którzy chronią wolności człowieka. Na razie.